Dzisiaj zdradzę Ci, jak działa jedno potężne i nadal bardzo małe zjawisko, które w największym stopniu przyczyniło się do tego, w jakim miejscu obecnie jesteś w swoim życiu. Czy jesteś life loserem, czy life masterem. I dokładnie to samo zjawisko zadecyduje również o tym, jak będzie wyglądała Twoja przyszłość. Dlatego obowiązkowo trzeba je zrozumieć i wykorzystać do swoich celów. Wyobraź sobie, że ktoś zbudowałby aplikację, która dzięki sztucznej inteligencji jest w stanie z dużą dozą prawdopodobieństwa przewidzieć Twoją przyszłość. Na przykład to, jak będzie wyglądało Twoje ciało. Wystarczy, że wrzucisz aktualne swoje zdjęcie, to jak wygląda Twoja sylwetka. Do tego odpowiesz na kilka pytań odnośnie tego, jak wygląda Twoja codzienność. Ile jesz słodyczy, ile jesz warzyw i owoców, ile jesz kalorii średnio każdego dnia, czy masz jakieś ćwiczenia siłowe, czy nie, czy masz bardziej siedzący tryb życia, czy dużo się ruszasz, czy uprawiasz jakiś sport oraz jak często pijesz alkohol, czy palisz papierosy i tak dalej, i tak dalej. Odpowiadasz na kilka pytań i na podstawie właśnie tego, jak wygląda twoja codzienność, ta aplikacja zmienia twoje aktualne zdjęcie na to, jak będziesz wyglądał za rok, może za pięć, może za dziesięć lat. Oczywiście zakładając, że cały czas będziesz kontynuował aktualny styl życia. Zatem załóżmy, że odpowiedziałeś na te wszystkie pytania, wypełniłeś podstawowe dane, generujesz obraz siebie za dziesięć lat, no i bardzo nie podoba ci się to, co widzisz. Jesteś dużo grubszy, dużo starszy, no i jeszcze nawet dostałeś informację, że jest wysokie prawdopodobieństwo, że zachorujesz na cukrzycę. Z wiadomych względów taki stan rzeczy ci się po prostu nie podoba, zatem próbujesz edytować swoje odpowiedzi i zmienić trochę swój styl życia. Załóżmy, że wyrzuciłeś alkohol i słodycze ze swojej diety, klikasz generuj mój obraz za dziesięć lat, no i okazuje się, że jesteś dużo chudszy, dużo zdrowszy, wyglądasz młodziej i znikło ryzyko cukrzycy. To oczywiście jest dużo atrakcyjniejsze, więc stwierdzasz, a to jeszcze sobie trochę popróbuję i na przykład dodajesz dodatkowe dwa tysiące kroków każdego dnia i dodatkowe dwa treningi siłowe po piętnaście minut w ciągu tygodnia. I takie dwie zmiany generują niesamowity efekt. Wyglądasz dużo lepiej, jesteś też dużo bardziej umięśniony. Niestety taka aplikacja prawdopodobnie jeszcze nie istnieje, przynajmniej ja nie wiem o jej istnieniu, natomiast nie musi istnieć, żebyś mógł sam zaplanować to, jak chciałbyś wyglądać, jak chciałbyś, żeby wyglądało twoje ciało, twoje zdrowie, ale także wszelkie inne rzeczy, to ile chciałbyś zarabiać, ile chciałbyś mieć przyjaciół, jakie chciałbyś mieć relacje. To, jak teraz wygląda twoja codzienność, będzie definiowało to, jak za kilka lat będzie wyglądało twoje życie i to, jakie będziesz miał efekty. Innymi słowy, powiedz mi, jak teraz wygląda twoja codzienność, a ja powiem ci, jak będzie wyglądała twoja przyszłość. I być może teraz, kiedy to słyszysz, to się wydaje oczywiste, jednak z jakiegoś powodu zupełnie tak nie myślimy i tak nie funkcjonujemy. Kiedy ktoś osiągnął jakiś sukces, często mówimy sobie, wmawiamy sobie, że ktoś miał do czegoś talent. To nie to, że regularnie trenował, ćwiczył, ćwiczył, ćwiczył i przez lata do czegoś doszedł, tylko nie, z nieba mu spadło. Spider-Man został ugryziony przez pająka i następnego dnia obudził się superbohaterem. Też chcielibyśmy osiągnąć sukcesy właśnie w taki sposób, ale niestety to jest nierealne. Każdy życiowy sukces i każda życiowa porażka to efekt kumulacji Małych kroków powtarzanych codziennie przez miesiące i lata. Dlatego właśnie w taki sposób powinniśmy patrzeć na projektowanie swojego życia. Twoje ciało będzie wyglądało zupełnie inaczej i będziesz się też zupełnie inaczej czuł, jeśli w skali tygodnia dodasz różnego rodzaju treningi siłowe, interwałowe czy aerobowe, może też mobility. Twoje zarobki, a nawet twój iloraz inteligencji będzie inny, jeśli natychmiast odsubskrybujesz i unfollowujesz wszystkie pierdołowate treści, które karmią cię tylko pustą rozrywką losową, wybieraną przez jakieś algorytmy i przestaniesz tracić swój czas, a zamiast tego zaczniesz subskrybować i oglądać w social mediach tylko wartościowe, edukacyjne kanały, na przykład takie jak ten. To jest jeden stosunkowo prosty sposób na to, żeby zamienić narzędzie, które wysysa z ciebie energię i niszczy twój układ dopaminowy, na narzędzie, które będzie być może dostarczało ci troszkę mniej rozrywki i trochę mniej rozregulowało twój układ dopaminowy, ale jednocześnie będzie ci dawało bardzo dużo wartości i to na wielu poziomach życia. Twoje zdrowie i twoje finanse będą wyglądały dużo, dużo lepiej, jeśli postanowisz sobie, że od dzisiaj sam nie kupujesz w sklepie spożywczym absolutnie żadnego alkoholu ani słodyczy. W skali miesięcy i lat różnica na twoim zdrowiu i na oszczędzonych pieniądzach będzie naprawdę diametralna. Niestety jest też zła wiadomość. Efekt kumulacji ma też ciemną stronę, ale zanim o niej powiem, jeszcze jedna szybka wskazówka. Jeśli chcesz mieć swoje życie pod kontrolą, to zacznij śledzić swoje postępy. Jak dużo pijesz alkoholu, jak dużo jesz słodyczy, jak dużo jesz niezdrowych rzeczy, jak często ćwiczysz, ile kroków dziennie robisz i tak dalej. W praktyce nie możesz mieć kontroli nad czymś, czego nie mierzysz, no chyba że wyeliminowałeś coś do zera. Jeśli natomiast potrzebujesz narzędzia do mierzenia takich rzeczy i jeszcze dodatkowo chciałbyś pod tymi względami rywalizować z innymi ludźmi, dla których też ważne jest zdrowie i rozwój osobisty, to obowiązkowo zapisz się do naszej ligi Life Masters, bo to jest właśnie narzędzie do zamieniania twojej codzienności w grę. Zobacz więcej szczegółów na life masters kropka p l. No i teraz czas na poznanie ciemnej strony tego efektu kumulacji, który niestety polega na tym, że kumulują się także wszelkie nasze zaniedbania i niestety nie jesteśmy coraz młodsi, tylko coraz starsi i jest bardzo dużo zjawisk, które z wiekiem i z czasem działają tylko na naszą niekorzyść. Przede wszystkim im starszy jesteś, tym mocniej musisz dbać o zdrowie, bo tym szybciej twoje zdrowie będzie się degradowało z czasem i tym łatwiej jest po prostu zdziadzieć. Zepsuć sobie kręgosłup, zepsuć sobie zdrowie, zepsuć sobie narządy wewnętrzne, zachorować na jakieś ciężkie choroby, które później nie są odwracalne. Dlatego każde zaniedbanie powtarzane z dnia na dzień będzie cię ciągnęło w bardzo złą stronę. Dlatego jeśli palisz, pijesz, jesz dużo słodyczy, masz siedzący tryb życia, nie wysypiasz się, nie dbasz w ogóle o swoje zdrowie, to z dnia na dzień będzie coraz gorzej, coraz gorzej i ta aplikacja pokaże ci, jak fatalnie będziesz wyglądał za pięć czy za dziesięć lat, jak krótkie i mizerne będzie twoje życie, przynajmniej pod względem zdrowotnym. Jeszcze gorzej pod tym względem jest z twoim związkiem. O ile na początku dostajemy ten bonus świeżości, tego stanu zakochania, wysokich hormonów, o tyle z czasem to mija i niestety czas w związku nie działa na naszą korzyść i Normalnie związki, tak jak ciało człowieka się rozpada, także związek nie jest przystosowany do tego, żeby trwać do końca życia. Dlatego jeśli nie będziesz ćwiczył umiejętności związkowych, to będzie tylko coraz większa szansa na to, że będzie się kumulowała coraz większa wrogość, coraz bardziej będziesz się oddalał od swojego partnera, ta relacja będzie coraz luźniejsza i niestety twój związek się rozpadnie. Dlatego mega istotne jest, żeby małymi krokami na poziomie codzienności dbać o swój związek, bo jeśli pod tym względem nic nie robisz, niczego się nie uczysz na ten temat, to prawdopodobnie będzie tylko coraz gorzej, a nie coraz lepiej. Podobnie jest też z innymi relacjami towarzyskimi. Najwięcej takich relacji nawiązujemy, kiedy jesteśmy młodzi, w latach szkolnych czy w latach poszkolnych. Natomiast im starsi jesteśmy, tym coraz trudniej nam nawiązywać relacje i jeśli świadomie nad tym nie pracujesz, żeby nawiązywać nowe relacje albo co najmniej dbać o te, które masz, to z czasem będziesz miał coraz mniej przyjaciół i będziesz coraz bardziej samotny. Tutaj też czas efektem kumulacji działa na twoją niekorzyść, więc świadomie trzeba temu przeciwdziałać. Z tego wszystkiego płynie jeden potężny wniosek. Do każdej dziedziny swojego życia musisz podejść jako do takiego mega długofalowego projektu, procesu, który trwa cały czas, nie ma żadnego punktu zakończenia, a nie do jakiegoś krótkiego sprintu czy krótkiego zadania. Dlatego jeśli na przykład chcesz schudnąć, to nie zastanawiaj się, jak to zrobić w trzydzieści dni czy w sześćdziesiąt dni, tylko jak zaprojektować swoją codzienność w taki sposób, żeby codziennie przez pięć, dziesięć, dwadzieścia lat twoja codzienność przybliżała cię do twojej wymarzonej sylwetki. Tak samo jest z nauką języka. Jeśli chcesz nauczyć się na przykład angielskiego, to nie zastanawiaj się, jak się nauczyć angielskiego w pół roku, tylko jak wpleść ten język do swojej codzienności tak, żebyś cały czas musiał go używać i żeby z dnia na dzień uczyć się go coraz więcej i coraz więcej, coraz więcej i za dziesięć lat cały czas być coraz bardziej płynnym i biegłym w tym języku. Jeśli nie będziesz do tego podchodził w ten sposób, to twoje cele rzeczywiście będą jednorazowe. Być może nawet rzeczywiście coś osiągniesz nawet w te trzydzieści dni, ale potem stracisz to z czasem. Pozwól teraz, że opowiem ci historię o tym, jak ja sam podszedłem zupełnie źle do rozciągania się. Pewnego razu wyskoczyła mi jakaś reklama na Facebooku o tym, jak zrobić szpagat w trzydzieści dni. Wydawało mi się to nierealne, ale było dużo dobrych komentarzy, sensownie opisana cała strategia, jak do tego podejść, nawet pewnego rodzaju metodologia. Kurs też nie był jakiś drogi, więc kupiłem go i stwierdziłem, dobra, zaczynam ćwiczyć. I robiłem codziennie te ćwiczenia przez te dwadzieścia trzydzieści minut mniej więcej, każdego dnia według tej instrukcji do kropka w kropkę. I rzeczywiście miałem całkiem dobre rezultaty. Nie zrobiłem szpagatu, jeszcze dużo mi brakowało do tego, ale byłem ogólnie zadowolony, że zrobiłem rzeczywiście jakiś postęp. Pytanie brzmi, czy teraz mam taki sam efekt, czy jestem w stanie zrobić szpagat? No niestety nie, dlatego że szpagat na co dzień nie jest mi potrzebny, więc utrzymywanie tego wysokiego rozciągnięcia było po prostu bezcelowe. Gdybym rzeczywiście chciał zrobić szpagat, to lepiej podejść do tego na zasadzie wdrażam jakiś mały codzienny nawyk do tego, żeby codziennie dawać sobie tą dawkę rozciągnięcia, dawkę rozciągnięcia, dawkę rozciągnięcia i w ten sposób być coraz bardziej rozciągniętym. Obecnie robię to na poziomie mobility właśnie w taki sposób, że kiedy tylko bawię się ze swoimi dziećmi, to staram się kucać w tym przykucu słowiańskim, żeby mieć zdolność kucania w ten sposób, bo do tej pory bardzo dużo mi brakowało, żeby w ogóle utrzymać równowagę. Teraz jestem coraz lepiej, bo z dnia na dzień idę coraz bardziej do przodu. Tuż przed medytacją, kiedy medytuję na takim urządzeniu, z, które monitoruje moje fale mózgowe i pomaga mi się skupić i naprowadza mnie, kiedy rzeczywiście moje myśli gdzieś zaczynają błądzić, to zanim to urządzenie się skalibruje, wtedy właśnie się rozciągam, bo to trwa mniej więcej minutę powiedzmy. I dzięki tej minucie każdego dnia widzę coraz lepsze rozciągnięcie z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień i za jakiś czas będę naprawdę dużo bardziej rozciągnięty, mimo tego, że to jest tylko i wyłącznie minuta. Oprócz tego zawsze po pracy, kiedy wychodzę z gabinetu do pokoju zabaw i witam się z moimi dziećmi, to kładę się na dywanie i robię mostek. I to też sprawia, że ten mostek wychodzi coraz lepszy, wzmacnia swoje mięśnie i rozciąga swój kręgosłup. I jeszcze oprócz tego zamontowałem sobie kółka akrobatyczne w swoim gabinecie, dzięki czemu regularnie mam je pod ręką i mogę wisieć sobie na nich i dekompresować swój kręgosłup, czyli robić coś, co będzie sprawiało, że ten kręgosłup będzie dużo zdrowszy niż gdybym tego w ogóle nie robił. I właśnie takie malutkie kroki, które są bezwysiłkowe, o których nie muszę pamiętać, bo mam je już w nawyku, sprawiają, że z dnia na dzień moja codzienność ciągnie mnie w kierunku tych rezultatów, które chcę mieć. Osobiście zauważyłem, że najlepsze rezultaty w dowolnej dziedzinie życia zawsze będziesz miał wtedy, kiedy nie wyznaczasz sobie jednego sztywnego celu, który musisz osiągnąć w krótkim czasie, tylko projektujesz system, który nieuchronnie będzie cię przybliżał do celu z dnia na dzień i wtedy czas pracuje na twoją korzyść i osiągnięcie tego celu jest wręcz nieuniknione. Nagrałem nawet wideo o tym, jak wygląda mój system, który sprawia, że ciągle od blisko dwóch lat jestem w dobrej formie, mimo że wcześniej przez całe życie trudno było mi osiągnąć stan poniżej dziesięciu procent tkanki tłuszczowej, oraz wideo o tym, jaki mam system na to, żeby bez wysiłku i bez szybkiego czytania czytać jedną książkę tygodniowo. Uczymy się, działamy i udostępniamy. Robert Marchel, lifemasters kropka p l.